W programie Outlook mamy możliwość dodawania do wiadomości własnych spersonalizowanych podpisów. Jeżeli utworzymy nową wiadomość, klikając w narzędziach głównych Nowa wiadomość, wówczas w treści wiadomości mamy puste pole. Jeżeli ustawimy sobie spersonalizowany podpis, wówczas podczas tworzenia nowych wiadomości albo podczas wiadomości przesyłanych dalej lub w odpowiedzi na wiadomości, automatycznie w treści wiadomości pod spodem będzie dodawał się podpis. W naszym przypadku stworzymy sobie dwa podpisy. Jeden podpis będzie miał charakter prywatny, drugi podpis będzie miał charakter służbowy. Tak, aby zobaczyć, że podczas tworzenia wiadomości można również sterować sobie tym, który podpis ma się aktualnie dodawać. Mamy otworzoną nową wiadomość. Aby ustawić i stworzyć podpis, musimy w karcie Dołączanie wybrać podpis, a następnie podpisy. Otworzy się okienko z podpisami i papeterią. W zakładce Podpis e-mail wybieramy sobie nowy. Na początku stworzymy podpis, który będzie miał charakter podpisu prywatnego. Będzie to prosty podpis, gdzie będzie coś w stylu pozdrawiam, przecinek i pod spodem imię, nazwisko. Nazwa tego podpisu wpiszę jako prywatny i OK. Dany podpis się dodał. My niżej mamy pole do edycji tego podpisu. Piszę na początku pozdrawiam i pod spodem imię. Ponieważ to będzie podpis prywatny, możemy ewentualnie oddzielić treść wiadomości od podpisu do tej wiadomości. Zatem nad tekstem pozdrawiam Łukasz wstawię poziomą kreskę. Aby wstawić poziomą kreskę, możemy kilka razy wprowadzić z klawiatury podkreślnik, czyli Shift plus myślnik. Tak jak widać, wrysuje się linia, aczkolwiek ta linia jest przerywana. Jeżeli nie chcemy tych przerw między podkreślnikami, możemy zaznaczyć daną linię i włączyć podkreślenie. Tak jak widać, tworząc podpis, mamy do dyspozycji kilka standardowych elementów, ustawień jak czcionka, rozmiar czcionki, pogrubienie, pochylenie, podkreślenie, kolor czcionki, wyrównanie tekstu. Mamy możliwość także wstawienia wizytówki, jeżeli mielibyśmy ją wcześniej ustawioną, a także możemy wstawić obraz i hiperłącze. Tak jak widać, jesteśmy mocno ograniczeni, jeżeli chodzi o edycję podpisu w tym właśnie miejscu. Aczkolwiek podpis prywatny może w ten sposób zostać. Jeżeli go wpisaliśmy, ustawiliśmy, klikamy na górze zapisz.
Do tego stworzymy sobie drugi podpis, który będzie miał charakter podpisu służbowego i będzie on nieco bardziej rozbudowany. Wybieram sobie jeszcze raz nowy i wpisuję nazwę jako służbowy. Klikamy OK. Podpis się wstawia, a niżej mamy miejsce na stworzenie tego podpisu. Z racji tego, że tutaj możliwość formatowania tego podpisu jest raczej znikoma, jest mało narzędzi dostępnych, bardziej profesjonalne podpisy nie tworzy się tak naprawdę w tym miejscu, tylko tworzy się je bezpośrednio na wiadomości e-mail, a potem je się w to miejsce wkleja. I w naszym przypadku też zrobimy to w taki sposób. Zatem stworzyłem ten podpis, nie wpisuję tutaj żadnych danych, klikam OK. Ten podpis stworzymy sobie w nowej wiadomości, wpisując i formatując go w tym miejscu, ponieważ tutaj mamy do dyspozycji dużo więcej możliwości formatowania czy wstawiania różnych elementów. Zatem nasz podpis ma mieć charakter również taki, że będzie na przykład pozdrawiam. Natomiast pod spodem chcielibyśmy uzyskać taki efekt, że będzie na przykład jakieś zdjęcie, coś w stylu loga firmy na przykład, a po prawej stronie będą dane kontaktowe. Najprościej, żeby te dwie rzeczy obok siebie ustawić i żeby wszystko było wyrównane, możemy to zrobić w tabeli. W zakładce wstawianie wybiorę sobie tabela, wybiorę tabelę dwa na jeden. Wiadomo, że ten podpis na razie niczym jeszcze nie przypomina tego, jak powinien wyglądać, aczkolwiek w naszym przypadku obramowanie tabeli na końcu zrobimy niewidoczne i wówczas uzyskamy efekt taki, jak chcieliśmy. Po lewej stronie wstawię przykładowe zdjęcie, które będzie odpowiadało za logo, zatem wstawianie. Mogę wybrać na przykład obiekt clip art. W polu wyszukaj wpiszę logo i wstawię dany obraz. Trochę go zmniejszę i przesunę krawędź. Możemy go wyśrodkować. Po prawej stronie wpiszę dane do podpisu. Wpiszę imię, postawię po imieniu poziomą kreskę. Pozioma kreska jest nad enterem, tam gdzie ukośnik. Wpiszę stanowisko, na przykład kierownik działu marketingu. Pod spodem dane adresowe, czyli firma, spółka z o o. Wpiszemy ulicę, dane adresowe. Wpiszemy numery telefonów adres strony internetowej i e-mail adres. Tutaj możemy lekko przeformatować dany podpis. Zrobimy lekkie odstępy i na końcu pozbędziemy się obramowania tabeli. Zaznaczamy całą tabelę. W narzędziach tabel w zakładce projektowanie wybieramy obramowania brak krawędzi. Wówczas oczywiście nie widać, że to jest tabela. Tak stworzony podpis zaznaczam i kopiuję. Prawym kopiuj albo kontrol C. Następnie wchodzimy do podpisów jeszcze raz, czyli podpisy i jeszcze raz podpisy. Tutaj mamy podpis służbowy, który nie jest jeszcze stworzony, ale stworzyliśmy go wcześniej w oknie z nową wiadomością, a tu tylko go wklejamy. Zatem na dole się ustawiamy i prawym wklej albo kontrol V. Tak jak widać, wkleił się podpis, aczkolwiek wkleił on się z obramowaniem. Tak czasami się dzieje, że Outlook tutaj w podpisach nie rozpoznaje tego, że nasza tabela w treści wiadomości była bez obramowania. Wówczas możemy zrobić coś takiego, że zaznaczyć sobie całą tabelę i w zakładce projektowanie wybrać kolor pióra na biały, czyli przezroczysty, i wybrać obramowanie wszystkie krawędzie. Wówczas tego obramowania również nie widać, a teraz nie powinno być już problemu z wklejeniem tego podpisu do okna z podpisami. Zatem jeszcze raz zaznaczam, kopiuję, czyli kontrol C, wchodzę do podpisów, zaznaczam podpis, który chcę edytować, czyli służbowy, a tutaj go wklejam. Tak jak widać, mam stworzony podpis, który jest zrobiony w oparciu o tabelę, ale tabeli oczywiście nie widać. Tak stworzone dwa podpisy musimy przypisać do odpowiednich kont i do odpowiednich wiadomości. Po prawej stronie mamy pole wybierz podpis domyślny. Podpisy możemy również dodawać różne do różnych kont. W naszym przypadku mamy jedno konto pocztowe, zatem wybieram sobie, że do nowych wiadomości chcę dodawać podpis na przykład służbowy.
I do odpowiedzi wiadomości przesyłanych dalej również podpis służbowy. Klikam OK. Zamykam okienko z nową wiadomością, bez zapisywania zmian. I teraz, gdy będę tworzył nową wiadomość, automatycznie powinien w treści wiadomości dodawać się podpis służbowy, tak jak widać. Jeżeli chciałbym przełączyć się między podpisem prywatnym a służbowym, wówczas w zakładce Wiadomość w karcie Dołączanie możemy sterować tym, który podpis jest dołączany. Jak wybiorę prywatny, dodaje się prywatny, służbowy dodaje się służbowy. W ten sposób możemy szybko wybrać sobie podpis, który ma być dodany do wiadomości.